Parędziesiąt stoisk wystawienniczych i tysiące uczniów szkół zawodowych, technicznych oraz gimnazjalnych. Tak wyglądały targi edukacyjne zorganizowane w Centrum Kształcenia Ustawicznego i Praktycznego w Wałbrzychu. Była to okazja zarówno do promocji szkół, jak i zaprezentowania fachowej wiedzy podopiecznych tych placówek.
Dobra współpraca Centrum Informacji Zawodowej w Wałbrzychu, naszych szkół, Starostwa Powiatowego spowodowała, że dzisiaj właśnie w Zespole Szkół numer pięć przy ulicy Ogrodowej ludzie z całego terenu zjechali po to, aby dowiedzieć się jak najwięcej o naszej ofercie szkolnictwa zawodowego, o tym, jak dbamy o to szkolnictwo, jak jest dla nas ważne, o to, aby młodzi ludzie kończący gimnazja wybierali szkoły zawodowe.
Do zespołu szkół numer pięć zjechała młodzież gimnazjalna z byłego województwa wałbrzyskiego. Uczniowie mogli zapoznać się z ofertą szkół, co znacznie ułatwi wybór dalszej drogi edukacyjnej.
Nasze targi służą popularyzacji idei kształcenia zawodowego wśród absolwentów szkół gimnazjalnych, ale również służą młodzieży szkół ponadgimnazjalnych wyborowi właściwych dalszych kierunków rozwoju.
Młodzież na stoiskach wystawienniczych prezentowała własnoręcznie wykonane urządzenia i makiety. Nie zabrakło silników napędzanych sprężonym powietrzem, układów lamp i diod oraz miniatur.
Jest to makieta przedstawiająca magazyn, zbudowana przez uczniów. Makieta jest w pełni elektroniczna. Mamy tutaj tak, bramkę R F I D, która jest, sczytuje towar w momencie y, przejazdu towaru przez bramę. Mamy tutaj czte-, trzy strefy. Strefę przyjęć, gdzie towar jest przyjmowany, strefę składowania, gdzie towar jest układany na regałach i strefę wydań. W tej strefie odbywa się wydanie towaru wcześniej skomple-, skompletowanego.
Prezentowane urządzenia i artykuły są efektem pracy zespołowej uczniów wałbrzyskich szkół. Większość z nich powstała na zajęciach laboratoryjnych pod okiem nauczycieli zawodowych. Dowodzi to, że szkolnictwo techniczne nastawione jest w dużej mierze na praktykę.
Gotowe elementy, gotowe podzespoły, które produkują, robią na, w szkołach podczas trwania zajęć, bo widzimy szkoły gastronomiczne, które wystawiają swoje produkty, widzimy szkoły techniczne, jak zespół szkół numer pięć, które wystawia całą mechatronikę, a więc no, bardzo bogatą dziedzinę w sprzęt, w różnego rodzaju mierniki, oscyloskopy. To wszystko, co służy uczniom do tego, aby mogli się spokojnie rozwijać.
Podobne targi w ramach projektu Modernizacja Kształcenia Zawodowego na Dolnym Śląsku dwa odbywają się również w Jeleniej Górze, Legnicy oraz Wrocławiu.